Ym, dzisiaj będziemy nagrywać w taką grę, gdzie się traduje. Ja już zacznę, a w ogóle to chciałam powiedzieć, że nie będzie mnie do następnej niedzieli. Gdzieś tak może w następną niedzielę właśnie coś nagram, bo wyjeżdżam w pewne miejsce i nie będzie czasu na nagrywanie. Dobra, on się zdenerwował. Okej, to może nie wiem, dodamy jakiegoś popita takiego okrągłego, zobaczymy, co da. Takiego, no. Dobra, w sumie to za dwa popity. Okej, dobra, to jest bez sensu. No, trochę nie pomyślał, lubię takie ten. Oj, reklama. Okej, dobra, już jestem, tylko że reklama była. Ja nie chcę za bardzo wyświetlać tych reklam, albo dobra, nie, nie tamtego, tamtego. To bo dlatego reklam nie chcę, bo wtedy, no po prostu nie chcę tych reklam wam wyświetlać. Dobra, proszę. Nie no, dodaj. Dobra, jeszcze. Okej, dobra. Fajne rzeczy dostaliśmy, dobra. No i znowu ta reklama. Okej, już jestem, musiałam to od nowa włączyć, żeby nie było tych. Ale zobaczcie, jak, jak my to <laughs> mieliśmy, dobra. Y, tak, nie wiem, może damy jakieś Simple Dimple, bo może takie, bo mam dużo tego. Podwójne, no. Popit jeszcze. Dobra, w sumie to okej. Z takiego małego X D. To w ogóle to jest komputer, więc to nie myśli. Więc tak słabo trochę. Dobra, takie może damy, bo mamy tego dużo. Ej, co się stało? Zlagowało się. Ty. Ej, o co chodzi? Dobra. Ej, no to się laguje jakoś. Dobra, okej. To tort mu damy. Squishy, ale musi... No, o co chodzi? Co to za... Dobra, dam to. Dobra i okej. Ale Jezus, jak to zlagowało. Wtedy, że to wszystko szło na jego stronę, jakbym ja nic nie dodawała. Dobra, damy tego popita. Ja coś dodaj. Ej, a czy to... Nie. Dobra, trochę to myśli. Nie. Okej. Dobra, teraz to to już myśli.
To? Nie, musisz dać coś, tak. Dobra, okej, jest git. Tak jak mówiłam, nie będzie mnie. Ale myślę, że... O, tu można kupywać sobie. Dobra, to ja kupię tego Among Usa. Daj coś jeszcze. Dawaj, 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 dawaj. Dobra, okej. Ty, on mi za tego popita Among Usa dał jeszcze więcej rzeczy, X D. Dobra. Daj coś. Dobra, to ja muszę zawsze zaczynać, bo oni będą się denerwuje, denerwować tam coś, no. Za popita to trochę słabo, jeszcze coś. Dobra, w sumie to tak muszę być. Okej. Okay. To może popita kwadraty, bo mam ich na całkiem sporo. Dobra, dawaj coś. Nie no dobra, on się zaraz zdenerwuje i, i będzie kajnel. Dobra, dam to, ale musisz coś dodać. Kurde, dobra. Dam te małe kółeczko. Myślałam, że zbaguję. Dam te popita kółko, ale on musi coś dodać. No sam dodaj. Jezu, dobra, ja to... Ten, bo to jakaś... Jakiś ten... Dam popita Among Usa. Daj coś jeszcze. Ten popit jest bardzo ten... W sklepach jest mało takich popitów. Proszę, ale masz coś jeszcze dodać. No sam dodaj ty. Dobra, dam kółko. Ale dodaj coś. Dobra. Co to za... Dam ci drugie kółeczko. Nie no to... Dam ci taką bransoletkę, ale musisz coś dodać. No i okej. Dobra, to dam kwadraty, bo ja mam tych kwadratów tak sporo. No, tak, tak mało? Tylko jakieś małe coś. No sam dodaj, przecież ja mu tak mało dałam. Przecież on znaczy tak. Dobra, okej, tak może być. Ale on nie chce. Dobra, masz tą kaczkę, ale dodaj coś. No. Hmm, dobra. Chyba kupię sobie jakiegoś popita.
Okej, kupię misia. Trzy misie mam chyba. Ej, co? I nie dostałam tego. A nie mam, dobra, sorry. Cztery znaczy mam. Mm, daj, daj, dobra, okej. Nie, on chce ten, bo on mi też dał misia. Dobra, to dam mu coś małego, na przykład to. I on pewnie zaakceptuje. No i widzicie, mam dużo popitów, a on <laughs> takie coś tylko dostał, nie? Ale to, to jest komputer, więc to nie myśli. Dobra, wezmę sobie, pokupuję trochę tych popitów. Dobra, już, już nakupiłam, więc spoko. Dobra. Kwadrat, bo ja mam tych kwadratów dużo. Dobra, okej. Ej, co? On mi z tego jedynego kwadratu aż tyle dał. To jest trochę dziwne. Okej. A, to jeszcze tu możemy kupywać. To chyba kupię te. Takie coś i takie coś. Teraz wszystko wydam, a tutaj chyba też można kupywać, tylko że my już nie mam pieniążków. Tu też. O! Telefon. I będę musiała chyba na telefon zbierać. I ja wtedy kogoś oskamuję. Albo dobra, wiecie, poczekajcie, ja zapauzuję i będę miała ten telefon. Okej, dobra, już jestem i mamy te telefony. Więc dobra, myślę, że damy ten telefon i zobaczymy, ile da, ale jak będzie otwierał czy coś. Dobra, a bo ja to muszę tak przyciągnąć. Ty, dobra, i teraz myślałam, że będzie otwieranie tego, tego telefonu. Ale i tak mam teraz dwa telefony, nie? Bo on mi dał i ja mu dałam. Dobra, to nie wiem. Może damy... Dobra, albo może coś kupimy. Chociaż w sumie nic... A, dobra, możemy takie coś kupić. To spoko, dobra, już nic nie mamy do kupienia. Y, może dam takie coś. Taką fasolkę. I tutaj y, gdzieś te, z lewej strony, czy tam z waszej prawej, y, jest taki pasek, czy trade jest dobry, czy zły. Dobra, dobry nawet. Okej, on zdobył tylko tą fasolkę, a ja więcej. Dobra, może teraz tego dinozaura damy. No jeszcze, bo tak sobie. Okej, dobra. Nawet nam dobrze idzie. Co jeśli tu naciśniemy? A, tu można klikać. Czyli, że możemy naszymi tymi się bawić. Możemy i klikać. Dobra, może na przykład wezmę... Ej, albo... Ej, ja telefon?
Coś można zrobić z telefonem? Nie, nie można. To są squishy. Tak, dobra, te gniotki jakby. Simple Dimple. Dobra, może wezmę takie coś. To jest spinner, tylko się nie da nim kręcić. Dobra, może popita jakiegoś fajnego. Ludka. Jednorożca bym chciała, ale mi się nie chce reklam oglądać. Nie? No dobra, to może tradujmy dalej, albo jak mamy pieniążki, to zróbmy tutaj trochę porządku, bo tu jest tak brzydko. Okej, dobra. To może albo damy tego ludzika, bo my go w ogóle nie używamy, nie? Jeszcze coś. Jeszcze. Okej. Okay. A, to dam takie coś małe, tylko dobra. No i on ten teraz, po co ja mu kazałam dodać, dobra, dam takie coś. Zaraz będzie git. Albo ja nie chcę tonąć na jejów. Nie wiem. Dobra, dam takie coś, spinnera, ale jeszcze. Ej, dobra, jest git. Chyba było rzeczy porówno. Dobra, tylko że my musimy dużo tego ten, ale dobra, na razie nam jeszcze nie starczy. W ogóle to niedługo kończymy odcinek, to ostatni trade. Taki dobry musimy, więc dobra, ja chyba wezmę telefon. Dobra. Albo nie dwa telefony, oh my, to będzie dobre. Jeju. Daj mi więcej, przecież ja ci daję dwa telefony. Daj coś dobrego. Oh my god, ile tego? Telefon mi dał, dobra, jest okej. Jezu, ale za te dwa telefony aż tyle mi dał. Ja nie mogę. I aż jeden tysiąc z tego trade'a uzbierałam. dziesięć popitów, siedem tych. Ja nie mogę. Ile teraz mam tego? Simple Dimple też nawet dużo. Tyle mam teraz tego. Za te dwa telefony. Też jeden telefon mam nadal. Ale ile pieniędzy? Dobra, może kupię spinnera. To się, taką ten konsolę będzie dobra. Dobra, więc my kończymy. Widzimy się w niedzielę. Więc pa!